Numerek czwarty warp key, który robię. Czy czwarty warp key, który robię, to przejście poziomu trzeciego Taylorem. No i odblokowanie pierwszej postaci, która tu jest. To lecimy. No właśnie, już się zaczynają. Otwieram poziom, pierwszy poziom, gdzie trzeba otwierać drzwi. Biegniemy. Biegniemy, biegniemy. Tu niby są schodki na dół, ale tam nawet nie idzie zejść. Ok, bijemy. To jest cicha muzyczka, ale ja nie mam, nie wiem, jak ją podgłośnić. Ok, w ogóle są kolektyblami w tym poziomie, to są hełmy, które przy, przy jakiejś tam okazji, znaczy jako jakiś tam któryś numerek warp key, no wiecie, zrobię go. Według mojej listy to nie wiem, który będzie warp key. Nie mówmy o tym. I tak się dowiecie. Skoro mam znowu, skoro trzecie podejście też ma skończyć się stuprocentowym przejściem Papa Louie dwa, to trochę, trochę próbuję przyspieszyć. I była mowa, że zabiję wszystkich przeciwników. To zabijam. A nawet przy zabijaniu przeciwników nie przedłużę. Ok. Kolejne drzwi. Burgerek. Burgerzilla. Wszystkie ptaszki potraciły swoje skrzydła. Ty też tracisz skrzydła? Ty też. Ty też. Ok. Przy okazji sobie chciałem przypomnieć, co tu na dole się znajduje. Czyli przejście po balonach. Właśnie, które do niczego nie prowadzi. Przynajmniej tą postacią.
Gdzieś tu jest ptaszek jeszcze? Nie. Nie, okej, nie ma, nie ma ptaszka. Dobra. Yy, okej. Wchodzimy z powrotem. Zobaczymy sobie, co tam na dole jest. Przy okazji trochę pokonałem przeciwników. Yy, balonik. Dzięki. Yy, balonik. Nawet nie musiałem cię wołać, bo i tak tu stałeś. I się nie, nie ruszałeś. Okej. Okay. Trochę speedrunuję, nie? Jakby nie mam potrzeby robić tego wolniej. Okej. Ptaszka nie ma. U góry. Po raz pierwszy. Się pojawiają w tym poziomie, nie? Co w następnej części będzie? Czy na przykład jakiegoś badge'a już zrobię, czy warp kijek będzie kolejny? Dowiecie się, jak będzie się oglądać. Co w następnej części wybiorę. Ok. To czwarty warp key zaliczony, piąty klient odblokowany, czyli boomer, bomber. Czwarty z pięćdziesięciu warp key. Jeśli chodzi o odblokowywanie strojów, to wiecie, że to wyjdzie przy okazji. No. No to tyle. To był czwarty warp key.